Witajcie kochani, dzisiaj mamy czwartego grudnia, czyli czwarty dzień otwierania kalendarzy adwentowych. Jednocześnie dzisiaj imieniny obchodzą wszystkie nasze Basie Barbary i ja chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, a szczególnie y, zwracam się do jednej Basi, którą poznałam tak niedaw- dosyć niedawno, ale spotkałyśmy się już dwa razy na żywo, bo y, mieszka tutaj niedaleko mojej miejscowości. I do czego zmierzam? To, co widzicie przed sobą, ozdoby choinkowe wykonane na szydełku, y, to nie oznacza, że ja już się zabieram za ubieranie choinki, ale to są jedne z wielu prezentów, którymi obdarowała mnie Basia. Dziś około trzy tygodnie temu umówiłyśmy się, że spotkamy się ponownie, aby tym razem pokazać swoje prace. Spotkanie miało się odbyć u mnie i dzień wcześniej jeszcze napisałam do Basi, czy, czy spotkanie aktualne. Ona odpisała do mnie, że tak, tak, że właśnie pakuje reklamówkę. Reklamówkę czy reklamówki. No i ja przeczytaj, czytając tą wiadomość pomyślałam sobie, oho, to będziemy dopiero miały co oglądać i robić. No ale wyobraźcie sobie, jakie było moje zdziwienie, gdy Basia rzeczywiście z taką wielką reklamówką, i to chyba nie jedną, czekała na mnie, a później się okazało, że w tej reklamówce są prezenty dla mnie. To po prostu był dla mnie szok, bo y, powiem szczerze, że z tych prezentów mogłabym zrobić y, kolejny kalendarz adwentowy, bo nawet nie wiem, y, tych prezencików jest chyba więcej niż dwadzieścia cztery. Całe pudełko, tutaj ja nie pokazałam wszystkich tych ozdób y, robionych na szydełku, bo ona mi je dała po prostu y, dużo, dużo tego jest, więc nie wyciągałam wszystkiego. Wiem, jaki ogrom pracy trzeba było włożyć, <laughs> żeby zrobić te ozdoby, bo dopytałam się, czy, to, czy te ozdoby już po prostu miała zrobione. Powiedziała, że robiła je na bieżąco, czyli dla mnie. Po prostu jak ona mi to wszystko wręczyła, to był dla mnie no takie Bardzo miłe i jednocześnie czułam się taka zakłopotana, że tyle prezentów dostałam od osoby, którą tak naprawdę dopiero poznałam. Bo wśród tych prezentów właśnie są te ozdoby choinkowe, były jeszcze nożyczki, magnesy, pudełeczko na igły, chyba ileś bardzo dużo bobinek. Wszystkie takie rzeczy malutkie, które po prostu są w którymś momencie potrzebne dla osoby, która haftuje. No i oprócz tego jeszcze dostałam trzy kubeczki ceramiczne. Ja Wam zaraz pokażę te kubeczki, tylko tutaj troszeczkę o, zabiorę to. Jak najbardziej aktualny kubeczek z motywem zimowym. Tak wygląda. Idealnie będzie się nadawał do herbatek z kalendarza adwentowego. Tu jest kubeczek jesienny z motywem jesiennym. W moich kolorach, przepiękny. I trzeci, najbardziej kolorowy. Zobaczcie. Cudo. Po prostu cudo. Także Basiu, ja dziękuję Ci bardzo. No nie wiem, mam nadzieję, że moją radość odczułaś na tym spotkaniu i ona nadal trwa. Zresztą za każdym razem, jak będę patrzyła na któryś z tych Twoich upominków, po prostu na pewno będę myślała o Tobie i no, w myślach ponownie będę dziękowała. No a teraz, kochani, przechodzimy do tego, co najważniejsze, do kolejnych prezencików z kalendarza adwentowego. Tak jak wcześniej mówiłam, ja będę otwierała trzy prezenciki, tak sobie myślę, środa, czwartek, piątek. No, czyli czwarty, piąty i szósty dzień. Aczkolwiek zastanawiałam się nad tym szóstym, czy nie zostawić go sobie na ten konkretny dzień szósty, ale wiem, że będę miała piątek zajęty popołudnie, więc lepiej to zrobić dzisiaj. Aha, to są, tak wyglądają prezenciki i jeszcze y, do tej pięknej paczki luzem powrzucane są właśnie takie piramidki z herbatką i słodycze. Przyznaję się, że jednego już takiego kasztanka pochłonęłam.
Zresztą yy, trzymam się dzielnie, chociaż od wczoraj już tak myślałam, że dzisiaj będę właśnie nagrywała ten film, no i właśnie zaczęły się pokusy, czy nie <laughs> podejrzeć, co jest w tych przepięknych paczuszkach, ale no udało mi się powstrzymać, a tak w ogóle to jest dzisiaj, co jest dzisiaj środa i jest godzina ósma rano. Też los przygotował mi taką niespodziankę. Dzisiaj idę do pracy pierwszy raz od nie wiem ilu lat na godzinę dziewiątą, może dziewiątą trzydzieści, jak ktoś wcześniej nie zadzwoni. Więc pomyślałam, że wykorzystam ten moment, żeby nagrać to dla Was i być może, że jeszcze przed pracą uda mi się wystawić ten filmik. Ale nie przedłużając, bo już sama jestem <laughs> niesamowicie ciekawa, co ja tutaj znajdę. Emocje nie minęły, czyli dzisiaj mamy czwarty. Emocje nie minęły, dalej no po prostu przeżywam to otwieranie tego kalendarza. To, co tam znajdę w środku, cokolwiek bym nie znalazła, to i tak samo, właśnie samo otwieranie to już jest, to już są właśnie emocje. Chcę to zrobić ładnie, ale zaraz o, chyba się uda. A, no i najważniejsze, bo ja w poprzednim filmiku odłożyłam kopertę i powiedziałam, że zajrzę do niej później, ale w tych wszystkich emocjach oczywiście, że zajrzałam do niej dopiero już jak zaczęłam robić tutaj porządki. Także ja już wiem, kto jest moją Mikołajką. Wam zdradzę to w sobotę. Jeszcze troszkę potrzymam Was w niepewności. Moja Mikołajka już wie o tym, że ja, <laughs> że ja wiem. O, proszę. Śliczne są te piramidki. Herbatki takie. Pada cień, bo w pokoju niestety jest... Ojej, jej. Zobaczcie. Idealny prezent dla mnie, ponieważ ja w każdej pracy muszę coś pruć. A jeszcze jak to ślicznie wygląda. Świeci się, a ja lubię w takich gadżetach, może niekoniecznie gdzieś tam w ubraniach, ale Taki to jest y, rozpruwacz. Nawet teraz tą pracę, którą zaczęłam haftować chyba dwa czy trzy dni temu, to już kilka razy musiałam jakieś elementy pruć. Aczkolwiek z takim sprzętem, no to trzeba będzie uważać, bo to jest dosyć ostre. Zobaczcie. Dziękuję Ci, Mikołajko. Coś pięknego. A, może później to tutaj nie udało się. O. Czyli tutaj mamy dzień czwarty. Hmm. Dzień piąty. Przyznam się, że troszkę się go naszukałam w paczuszce, bo widzimy, że ma inny kształt i jest inaczej zapakowany. I kilka takich prezencików właśnie leży tam na samym dole. Tutaj już przetnę nożyczkami. Na samym dole paczuszki, więc musiałam tam ją troszkę poprzewracać. Mikołajki na papierze. Radosne, takie jak ja. <laughs> Dobra, otwieramy, otwieramy. Zapakowane. Wydaje mi się, że tu jakiś materiał będzie, bo czuję coś miękkiego. Oj, zapakowane solidnie. Mm. Kaszel. I to jeszcze taki świecący. Jaki śliczny. I to jeszcze od Eleny Tim, Tymkiw. Szok, po prostu szok. <laughs> Cudo, normalnie cudo. Ja chyba w rękach nie miałam jeszcze takiej tkaniny, która była przez kogoś farbowana. No, no nie wiem, co powiedzieć, po prostu brakuje mi słów. Oczywiście, że w głowie już mam myśli, co ja będę mogłabym na tym haftować. Na, jak na razie tak jakby z tych wzorów, które tutaj ja mam u siebie, to nic mi nie przychodzi do głowy, ale to pewnie będę musiała coś na spokojnie <laughs> pomyśleć. Jejkuś, szok. Zobaczcie, jak się świeci, bo dzisiaj tutaj mam włączone sztuczne światło, więc te wszystkie odblaski widać. No nie, cudo, cudo. Ach.
I tu jest właśnie jeszcze, to muszę sobie zachować jak najbardziej. I mamy dzień szósty. Szósty. A może też wezmę nożyczkami już, żeby nie przedłużać, bo i tak woreczki nie chcę uszkadzać, bo są przepiękne i na pewno jeszcze do czegoś się przydadzą. Ale no, Mikołajka chciała, żeby ta chwila <laughs> niepewności u mnie trwała jak najdłużej, ale dobra, dobra, już, już, już. Ach. Mm. Czy wy to widzicie? Kolejna igiełka i taki chwościk na nożyczki. E, po prostu brakuje mi słów. To jest tak piękne, że aż otworzę. Otworzę, bo chcę to podotykać. To są też ręcznie robione ozdoby. Kurde, tak ciężko widać dzisiaj, no ale warunki są jakie są. Zobaczcie. I tutaj nie będę na razie wyciągała z, z tego, z tej folii, ale taki sam kwiatuszek, no i coś pięknego. Dziękuję Ci, Mikołajko. Normalnie sprawiasz, że te, te moje dni teraz są po prostu jak z bajki. Także, moi kochani, to tyle. Kolejne trzy prezenciki za, za mną z kalendarza adwentowego. Masa zadowolenia z prezentów od Basi. Mam nadzieję, ale i to widać po Waszych filmikach, że Wasze prezenciki po prostu każdej z nas sprawiają tyle radości. To już może nie tyle chodzi o te prezenty, ale właśnie o tą wspólną zabawę, o tą chwilę takiej niepewności, co tam jest w środku.
No i po prostu no jest super. Także dziękuję Ci, Olu, jeszcze raz, tak jak i reszta dziewczyn, yy, przekazuję swoje y, słowa podziękowania. Ja również Tobie po raz kolejny dziękuję za zorganizowanie takiej zabawy i do zobaczenia w sobotę. Pa, pa!